Organy Starego Miasta, cisza Kościoła Święta Jacka. Wiecie, to miejsce stało się dla mnie prawdziwą kotwicą w Warszawie. Oto on, Kościół Świętego Jacka, stojący tak blisko potężnego Barbakanu, tuż w sercu Starego Miasta. Za każdym razem, gdy tu przyjeżdżam, po prostu muszę tu wejść. Głos z organów to jest coś. To już nie jest tylko zwiedzanie zabytku, to jest mój osobisty rytuał, popatrzeć na wspaniałą architekturę, poczuć tę wiekową historię. Ale najważniejsze są organy. Jeśli uda mi się trafić na koncert, te dźwięki, one przenikają prosto do duszy i dają niepowtarzalny spokój. To jest ten moment ciszy, który zawsze sprowadza mnie z powrotem do Warszawy.